Witajcie. Wczoraj, czyli 15 sierpnia, robiłem taki materiał na temat tego, jak brzmi imię Boga. I zaznaczyłem tam na początku tego filmiku, że jest tłumaczenie, które mówi będę, który będę, zamiast jestem, który jestem. I w tym materiale chciałbym się na tym skupić, dlaczego uważam, że to tłumaczenie jest poprawne. Ponieważ tak samo jak Bóg nie do końca objawił swoje imię w Starym Testamencie, oczywiście wiemy, że miał różne nazwy. To jest Bóg jako pasterz, powiedzmy, Bóg, który widzi, Bóg wszechmocny i tak dalej, i tak dalej. Miał te nazwy, tak? Ale tak samo jak Bóg nie objawił dokładnie swojego imienia, dopiero w Nowym Testamencie widzimy, że to imię jest imieniem Jezus i to jest też, zaznaczam, że to jest imię ponad wszelkie inne imię, więc nie ma czegoś takiego, że Ojciec to Jahwe, tak? Bo Jezus mówił, Ojciec większy jest ode mnie, więc jeżeli Ojciec większy jest od Jezusa, a imię Jahwe to także większe imię od imienia Jezus, to to by było sprzecznością z tym, co jest napisane, że imię Jezus jest ponad wszelkie inne imię. Nie ma innego imienia, które jest wyżej ponad imieniem Jezus. To weźmy pod uwagę. Imię Jezus jest najwyższym imieniem. Nie ma wyższego imienia. Tak, Ojciec wyższy jest od Jezusa, ale to imię Jezus zostało dane. Jezus powiedział, w Twoim imieniu, które mi dałeś, tak? Więc to było imię Ojca, które zostało dane Jezusowi Chrystusowi, abyśmy mogli być zbawieni przez to imię. Tak? Zgadza się? Mam nadzieję, że to jest jasne. To jest coś w tym stylu, jak Jezus mówił, kto wierzy we mnie, wierzy nie we mnie, lecz w tego, który mnie posłał. A kto mnie widzi, widzi tego, który mnie posłał. Albo jak mówił do Filipa, Filipie, tak długo jestem z wami, a nie poznałeś mnie? Kto widział mnie, widział i Ojca. Dlaczego mówisz, pokaż nam Ojca? I to samo jest właśnie z tym imieniem, że imię Jezus doprowadza nas do Ojca, w którym było to imię właśnie, tak? I zostało dane Panu Jezusowi. Więc przejdźmy do tego będę.
Dlaczego uważam, że to jest poprawne tłumaczenie? Tak jak mówiłem w poprzednim filmiku, że tam jest napisane po hebrajsku Echie, Asher, Echie. I jak sobie powiedzmy zobaczycie tłumaczenia słowa Haja, jest to numer w konkordancji Stronga 1961. I jak sobie zobaczycie tłumaczenia, gdzie to słowo występuje, tak? To zazwyczaj jest to tłumaczone, powiedzmy tutaj po angielsku mam become, tak? Become. Become to nie jest czas teraźniejszy, słuchajcie. Nie ma opcji, żeby to był czas teraźniejszy. A w większości właśnie tu jest właśnie to tak przetłumaczone. Więc czemu mielibyśmy to nagle przetłumaczyć w tekście, jak Bóg mówi do Mojżesza, jestem, który jestem, skoro to ogólnie się tłumaczy jako stanę się, tak? Become to znaczy właśnie, że stanie się, tak? Powiedzmy, jest to napisane Abraham will surely become nation a great. Czyli Abraham na pewno stanie się wielkim narodem. W Genesis, tak? 18:18. Czyli to jest to słówko użyte. Czyli tam nie ma, że on w tej chwili jest tym narodem wielkim, tak? Tylko on będzie. To było mu przepowiedziane. I to nie było tak, że no tak jak mówię, nie ma opcji, żeby to było już, tak? To miało się stać, to miało się wydarzyć. I tak samo to słówko jest użyte, jeżeli chodzi o Pana Boga. Będę, który będę. I co ciekawe, ja mówiłem o Biblii Gdańskiej, tak? Tutaj w rozmowie ze Zbyszkiem, jak dyskutowaliśmy na ten temat, podał mi różne linki, bo on chciał szczególnie potwierdzić, że to znaczy jestem, który jestem, a nie będę, który będę, tak? Chciał mnie do tego przekonać. Ale co najlepsze, w tych linkach, które mi dał, też jest podkreślenie, że To haja ogólnie oznacza czas przyszły. I tutaj mam taki cytat, powiedzmy. Oprócz, czytam w tej chwili, tak, co jest napisane. To jest taki PDF, w formacie PDF jest to taki dokument, on się nazywa Jestem, który jestem, Jakub Waszkowiak, tak? Dostałem ogólnie taki dokument, nie wiem, kim jest ten Jakub, nie mam pojęcia, ale czytam po prostu to, co dostałem od Zbyszka, tak? Który chciał podkreślić, że to znaczy jestem, który jestem, ale zobaczmy ten cytat. Oprócz niejasności natury syntaktycznej pojawia się również problem dotyczący morfologii. Czasownik haja, który w naszym tekście jest wyrażony w pierwszej osobie liczby pojedynczej czasu imperfektum, koniugacji kal, echie w nawiasie, w dyskursie wyraża w zasadzie czas przyszły, a nie teraźniejszy. Widzicie? Czyli to nawet podkreśla. I tutaj jest napisane, występuje on w BHS w tej formie 43 razy. Poza kilkoma wyjątkami jest on tłumaczony w czasie przyszłym będę. Ok? W sposób szczególny należy tutaj przywołać zdanie znajdujące się dwa wersety wcześniej. Jeżeli chodzi o ten werset, co ja podawałem, będę, który będę, tak? Czyli w Księdze Wyjścia 3:12a, gdzie pojawia się czasownik echie, a który we wszystkich przekładach jest oddawany w czasie przyszłym. Czyli ponieważ ja będę z tobą. Ponieważ ja będę z tobą. Ki echie, bo ja będę tak z tobą. Więc Bóg tutaj mówi, że On będzie. Znowu, to jest podkreślenie tego, że w innych cytatach jest to tłumaczone jako będę, tak? Ale nagle, jeżeli chodzi o to imię Boga, jak On się przedstawia, to nagle tam jest jestem, który jestem.
Czemu o tym mówię w ogóle? Ponieważ Bóg w Starym Testamencie mówi o sobie: będę, który będę, aby potem On stał się właśnie tym jestem. Dlatego Pan Jezus mówił o sobie: ja jestem, zanim Abraham stał się ja jestem. Tak? Zanim Abraham był, jam jest. Albo jak żołnierze przyszli pojmać Pana Jezusa i mówią mu, że szukają Jezusa właśnie z Nazaretu, tak? To on im mówi: ja jestem, i oni wszyscy upadli. Oni tam upadli, więc to ma w sobie moc. Ale w Starym Testamencie nie było to objawione, tak samo jak nie było objawione imię Pana Boga, co udowodniłem we wcześniejszym materiale, tak? Nie było jeszcze dokładnie objawione imię Pana Boga w Starym Testamencie. No i będzie jeszcze głębsze objawienie, jak pójdziemy do nieba, tak? Ale w tej chwili mamy imię Jezus. To jest imię ponad wszelkie imię, pamiętajmy o tym. Więc, powiedzmy, jest tutaj dalej napisane. Wy jesteście moimi świadkami, wyrocznia Pana i moimi sługami. Których wybrałem, abyście mogli poznać i uwierzyć mi oraz zrozumieć, że tylko ja jestem. I tutaj jest napisane ani hu, czyli ja, dosłownie wam mówię, że to jest ja, on, tak? To jest tłumaczone na ja jestem. A przede mną nie był stworzony, to jest chyba lonocar, tak? Bóg ani po mnie nie będzie. I to nie będzie jest lo, ich, je. Lo to jest zaprzeczenie, tak? To jest nie. Lo, ich, je, czyli nie będzie. Nie będzie. I znowu tutaj jest to ich, je, tak? Więc znowu widzimy, to jest cytat z Księgi Izajasza 43:10. Możecie to sobie zobaczyć. Znowu widzimy to samo, że inne wersety są w ten sposób tłumaczone. Ale ja mówiłem, słuchajcie, o Biblii Gdańskiej, starej Biblii Gdańskiej, że tam jest to tłumaczenie nie będę, a w tym właśnie dokumencie zobaczyłem, że są też inne polskie przykłady, angielskie też, gdzie jest I will be, tak, czyli będę, ale są też inne polskie przykłady, które mówią będę. Ok? Więc przyjrzyjmy się temu. Biblia Brzeska. Podam tylko datę, ok? 1563 rok, tłumaczenie protestanckie. Rzekł tedy Bóg do Mojżesza, będę, który będę. A temu powiedz, temu rzekł, powiedz też i tak synom izraelskim, ten, który jest, posłał mnie do was, tak? Czyli już tam trochę pozamieniali, że ten, który jest. Najpierw jest, że będę, który będę, a potem jest ten, który jest. Biblia Jakuba Wujka mówi, że jam jest, który jest, tak? Czyli znowu to jest jakby podobnie, ale Biblia Gdańska mówi będę, który będę, 1632. Biblia Cylkowa, 1895 rok, mówi, rzekł Bóg do Mojżesza, będę, który będę. I rzekł, tak powiesz synom Izraela, wieczny posyła mnie do was. Tak jak mówiłem, jeżeli chcecie, możecie sobie mówić wieczny albo istniejący i tak dalej, ale kwestia polega na tym, że są tłumaczenia, które mówią będę, który będę, tak? Będę, który będę, a nie tylko jestem, który jestem. Jeżeli chodzi o angielskie przykłady, to co jest w ogóle interesujące, to Complete Jewish Bible ma właśnie tłumaczenie I will be, tak? Znajdę to szybko, moment. Tak, tutaj mamy powiedzmy Complete Jewish Bible. Jest I will be that I will be. I potem mamy the, nie wiem jak to się wymawia, Lesser Bible, czy tam Lesser Bible, 1857 rok. Też jest I will be that I will be, czyli będę, który będę.
Ale co ciekawe, The Complete Jewish Bible ma właśnie I will be what I will be. Aha, tu jest what, a nie that. Czyli będę, co będę, będę, który będę. To asher, to słowo asher można tłumaczyć będę, który będę, będę, jaki będę, będę, kim będę. Kilka różnych słów. Ale jeżeli chodzi o The Complete Jewish Bible, to co jest właśnie ciekawe, że chcieli właśnie jak najwierniejsze takie żydowskie tłumaczenie uczynić, tak? Więc tutaj też chcieli właśnie poprawnie przetłumaczyć, żeby nie było jakiejś kombinacji, że skoro Jezus mówił jestem, to weźmy sobie, przetłumaczmy to w ten sposób, że w Starym Testamencie też przetłumaczmy to w ten sposób, że Bóg mówi jestem, który jestem. Głębszy nawet sens ma to, że Bóg mówi będę, który będę, ponieważ On miał się dopiero objawić. Bóg miał się dopiero objawić, a Słowo stało się ciałem, tak? I zamieszkało wśród nas. I ujrzeliśmy Jego chwałę. Więc Bóg chciał pokazać się dopiero w Nowym Testamencie i objawić się w Nowym Testamencie i pokazać swoje prawdziwe imię w Nowym Testamencie. Dlatego mamy to imię Jezus, tak? Ale też mamy objawienie, że to jest Bóg jestem, tak? Co jest też w ogóle ciekawe, to w Księdze Izajasza 52:6 jest napisane takie coś. Czytam z Biblii Tysiąclecia. Dlatego lud mój pozna moje imię. Moje imię, tak? Zrozumie w ów dzień, że ja jestem tym, który mówi otom ja. Hineni. Tutaj mamy po hebrajsku, tak? I znowu jest to ki, czyli bo, ani, czyli ja, hu, czyli on, tak jak mówiłem na początku, tak? Ani hu, czyli ja, on. Jak czytałem kiedyś Biblię hebrajską w Nowym Testamencie, jeżeli chodzi o Nowy Testament, to też właśnie jak Jezus mówił ja jestem, to jest właśnie Ani hu. Więc tutaj jak jest napisane, dlatego lud mój pozna czas przyszły moje imię, zrozumie w ów dzień, że ja jestem tym, który mówi otom ja. Biblia Warszawska mówi, że to ja jestem tym, że to ja jestem, który mówi oto jestem, tak? I przychodzi Jezus i co mówi? Ja jestem, tak? Wielokrotnie Jezus mówi, ja jestem. Czyli Jezus miał się dopiero objawić jako ten ja jestem, tak? Ja wiem, że wielu ludziom pasuje takie tłumaczenie jestem, który jestem. No ja też na początku tak myślałem, tak? Ale poprawne jest będę, który będę. Albo stanę się tym, kim się stanę. I znowu, słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. Czyli ten Bóg ze Starego Testamentu stał się ciałem i zamieszkał wśród nas. Immanuel, Bóg z nami, tak? Mam nadzieję, że to jest jasne. To by było na tyle. Ok? Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam.